Drodzy Państwo, jest ze mną pani dyrektor Centrum Usług Społecznych, pani Wioletta Grosicka. Chcemy za Państwa pośrednictwem przekazać informację mieszkańcom Starachowic, że po raz kolejny udało nam się pozyskać środki zewnętrzne na usługi społeczne, które będą świadczone dla podopiecznych Centrum Usług Społecznych. To jest dla setki osób z niepełnosprawnościami i dla 20 opiekunów osób z niepełnosprawnościami. Uzyskaliśmy te środki z Funduszu Solidarnościowego. Fundusz Solidarnościowy został stworzony właśnie po to, by pomagać i osobom z niepełnosprawnościami, i opiekunom osób z niepełnosprawnościami. I dla tych osób ta pomoc będzie świadczona. Podziękowania dla pracowników Centrum Usług Społecznych za skuteczne pozyskiwanie środków na ten cel, bo one będą służyły lokalnej społeczności, ale o tym, na co zostaną przeznaczone, pani dyrektor, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. <clears throat> O te dwa programy staraliśmy się już w ubiegłym roku. Natomiast w tym roku, w ostatnich kilku dniach otrzymaliśmy informację na temat przyznania dofinansowania. Jeżeli chodzi o program Asystent Osoby Niepełnosprawnej, to jest niebagatelna kwota 2,5 miliona złotych. Ponad 100 osób zostanie objętych dzięki temu opieką asystenta osoby niepełnosprawnej. Takie osoby potrzebują wsparcia i ci asystenci będą w stanie tego wsparcia udzielać przez cały ten rok. Już od lutego zaczniemy realizację tego programu. Drugi program będzie skierowany bardziej do opiekunów i rodzin tych osób niepełnosprawnych. Będzie to opieka wytchnieniowa, dzięki której ci opiekunowie będą w stanie zrealizować takie potrzeby, na które być może nie mieli czasu do tej pory. Być może swoje pasje albo po prostu zwykły odpoczynek od tych codziennych obowiązków. Na ten drugi program otrzymaliśmy kwotę 195 tysięcy. I na drugi program będziemy realizować od marca. Oba te programy będą realizowane przez Klub Integracji Społecznej, który mieści się w Galerii Handlowej Skałka i tam można uzyskać wszelkie informacje dotyczące tych dwóch programów. Mamy nadzieję, że i osoby niepełnosprawne, i opiekunowie jak najbardziej skorzystają z tych programów i że będzie to duże wsparcie. Liczymy na to, że dzięki temu to życie tych osób będzie troszeczkę łatwiejsze. I jeszcze przy okazji chciałabym poinformować na temat realizacji dodatku osłonowego. W związku z tym, że jest olbrzymi napływ <laughs> osób zainteresowanych tą formą wsparcia, już od dzisiaj otworzyliśmy kolejny punkt, który przy ulicy Majówka w naszym budynku znajduje się w pokoju numer 6. Tam będą wydawane wnioski i będą udzielane wszelkie niezbędne informacje dotyczące wypełniania tego wniosku, a także dokumentów, jakie należy przygotować. A już od poniedziałku kolejny punkt otwieramy w Galerii Handlowej Skałka. Na parterze w biurze obsługi klienta będzie funkcjonowała informacja, gdzie również będzie można pobrać wniosek, uzyskać informację, jak ten wniosek wypełnić i jakie informacje przygotować, mieć ze sobą w momencie, kiedy ten wniosek trzeba będzie złożyć. No na pewno będą to takie informacje jak dane dotyczące członków gospodarstwa domowego, imię, nazwisko, numer PESEL. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację dochodową, to wnioski, które będą obecnie składane do końca lipca, będą uwzględniały sytuację dochodową za rok 2020, więc trzeba będzie przedstawić taką informację dotyczącą roku 2020. I wnioski będą przyjmowane do końca października, także prosimy się nie obawiać, bo w tej chwili jest napływ klientów i strasznie się obawiają, że nie zdążą. Spokojnie wszystkie wnioski, które do końca października wpłyną, będą rozpatrzone.
Pani dyrektor, ja mam inne pytanie. W ubiegłym roku Centrum Usług Społecznych razem z Barem Mlecznym Miś dofinansowało obiady dla seniorów. Cieszyło się to ogromnym powodzeniem. Wiem, że w tym roku na tą chwilę nie jest to realizowane i były pytania, czy taka pomoc będzie również w tym roku ponowiona.
Jeżeli chodzi o te programy, to my czekamy też na informacje z ministerstwa. Na ten moment nie mamy żadnych informacji, bo to też są programy dofinansowywane ze środków rządowych. Być może dopiero w lutym lub w marcu otrzymamy takie informacje, bo to nie są środki nasze własne gminne, tylko programy rządowe. Także na ten moment nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć.
A pani dyrektor, ile wniosków już wpłynęło, jeżeli chodzi o dodatek osłonowy?
Około 50, natomiast mnóstwo osób czeka w kolejkach, więc nie jestem w stanie na ten moment powiedzieć. No staramy się, żeby ten przepływ był taki w miarę płynny, natomiast warunki lokalowe nie są dobre. Dlatego też uruchomiliśmy ten drugi pokój numer 6, do którego wchodzi się innym wejściem, żeby też można było jakby w dwóch miejscach, żeby klienci mogli oczekiwać w dwóch miejscach. No i ten punkt w galerii handlowej Skałka, tam są długie korytarze, więc w takich warunkach bardziej przyjaznych będzie można poczekać na swoją kolej i spokojnie uzyskać te informacje, które są potrzebne do wypełnienia wniosku. I oczywiście cały czas odbieramy telefon i też staramy się telefonicznie udzielać informacji.